Tak, idziemy do następnego gołębnika. Gołębnik żniwiarzy. Te gołębie również są puszczone już w parę. Tu zależy mi na pierwszym szybkim lęgu, ponieważ akurat te gołębie młode pincetka, Mikołajki, a sztykelbauty, czyli wyżymacze, lecą 650. Czyli te gołębie są pogrupowane według zdolności lotowych. Ta grupa żniwiarzy wywodząca się z gołębi Jansen, Flor Vervoort. One już szczególny okaz zdrowia tych gołębi. One, jak widać, już te gniazda również tu składają. Patyczki modrzewiowe. Tak, a to czyściutka Jansenka Van Houtena. A, idealnie te gołębie się dobrały. No i tu kolejny przedstawiciel tych doskonałych gołębi. O, parka cała przelotowana intensywnie, czyli gołębie te z zapinkami, o, tu 41 z tą Jansenką. A więc gołębie Stichelbaut, nie gołębie Stichelbaut, tylko Jansen Flor Vervoort. No, a więc pozostawmy je to, a to mój najlepszy stary pasiorek, ale on się trzyma.